Deszcz lał bez litości, tworząc na podjeździe willi Andrzeja srebrne strumienie, które spływały po marmurowych schodach jak łzy. Była pora lunchu, a w całym domu panowała cisza. Andrzej właśnie wrócił z telefonicznej kłótni z ważnym klientem, wciąż zaciśniętą szczęką i głową pełną szumów stresu. Przesuwał dłoń po zegarku wartym tyle, co roczny dochód większości jego pracowników, gdy nagle coś zatrzymało jego krok. Za ogromnym oknem salonu, na krańcu ogrodu, zobaczył postać skuloną przy metalowej furtce. Deszcz moczył ją bezlitośnie, jakby próbował zetrzeć ją z powierzchni ziemi. Postać siedziała na maleńkim plastikowym stołku, pochylona nad czymś, co wyglądało jak owinięty folią posiłek. Drżała. Maria. Jego nowa pracownica od sprzątania. Andrzej zmarszczył brwi. Dlaczego ona tam jest? Dlaczego nie je w kuchni dla personelu? I przede wszystkim, dlaczego siedzi w tym potopie, jakby nie miała innego wyboru? Podszedł bliżej okna, ale tak, by pozostać niezauważonym. Widział, jak Maria otwiera niewielki pojemnik, przechowywany tak ostrożnie, jakby w środku był skarb. W środku jednak nie było nic poza cienką kromką chleba i dwoma plasterkami czegoś, co trudno było nazwać mięsem. Nawet pies bogatej rodziny na osiedlu dostałby lepsze jedzenie. Maria spojrzała wokół nerwowo. Jej ręce były czerwone od zimna. Rozglądała się tak, jakby bała się, że ktoś ją przyłapie na jedzeniu? W deszczu? Za ogrodzeniem? Andrzej poczuł, jak coś w nim drgnęło. Nie współczucie. Jeszcze nie. Bardziej irytację. Dlaczego ona psuje porządek? Czemu nie korzysta z rzeczy, które on jej udostępnił? Wyszedł z domu szybkim, stanowczym krokiem. Deszcz uderzał w jego garnitur, ale ignorował to. Podszedł do niej, a Maria na jego widok poderwała się natychmiast jak winowajczyni. Co pani wyprawia? Zapytał lodowatym tonem. Dlaczego pani tu siedzi? W deszczu? Jej spojrzenie spłoszone jak zwierzęcia, które całe życie było kopane. Prze... Przepraszam, panie Andrzeju. Ja tylko szybko zjem i wrócę do pracy. W tym miejscu? Wskazał dłonią na kałużę, w której stała. W tej pogodzie? Maria spuściła głowę. Woda spływała z jej włosów jak z mokrej tkaniny. Krople przylepiały jej bluzę do ciała, ujawniając, jak bardzo była wychudzona. Nie chciałam przeszkadzać, wyszeptała. Przeszkadzać komu? Burknął, choć coś w jej tonie go zaskoczyło. Ma pani kuchnię pracowniczą. Wtedy Maria zbladła, ale nie ze strachu, z wstydu. Ja nie mogę tam wchodzić, powiedziała cicho. Nie może? Powtórzył ostro. Kto pani zabronił? Maria odwróciła wzrok w stronę domu, jakby bała się, że ktoś ją usłyszy. Pan? Szepnęła niemal niesłyszalnie. Andrzej zmarszczył brwi. Ja? Maria skinęła głową, drżąc od zimna i emocji. Dwa tygodnie temu, kiedy przyjęto mnie do pracy, powiedziano mi, że pan nie życzy sobie, aby pracownicy jedli w środku, że musimy zjadać posiłki na zewnątrz lub w drodze. Więc przyzwyczaiłam się.
Andrzej poczuł nagły ucisk w brzuchu, jakby ktoś wbił mu tam zimny nóż. Nie powiedział tego. W życiu by nie wpadł na taką zasadę. Ale nie było też trudno odgadnąć, który z jego menadżerów mógł wprowadzić takie zasady, by wyglądać na bardziej skutecznego. Ale dlaczego ona po prostu nie zapytała? Nie przyszła? Nie powiedziała? Dlaczego pani nic nie mówiła? Spytał ostro, bardziej do siebie niż do niej, bo Maria przełknęła ślinę. Potrzebuję tej pracy. Bardziej niż czegokolwiek. Nie chciałam ryzykować. A poza tym... Urwała, przyciskając dłonie do brzucha, jakby chciała schować głód. Andrzej zauważył to drżenie. To nie było z zimna. To był głód. Jej posiłek, ten żałosny skrawek jedzenia, nie był czymś, co normalny człowiek zjadłby dobrowolnie. Ile pani dziś jadła? Wyrwało mu się. Maria zesztywniała. To jest moje jedzenie na cały dzień, powiedziała, jakby chciała zmniejszyć swoją obecność do minimum. Jest w porządku. Nie było. Wcale. Andrzej poczuł dziwne uczucie, które rzadko go nawiedzało. Rodzaj wewnętrznego skurczu, jakby coś w nim zaczynało pękać. Ale wciąż nie wiedział wszystkiego. I dlaczego? Tu, pod deszczem? Zapytał łagodniej, choć sam nie wiedział, skąd to się wzięło. Maria zacisnęła powieki, jakby miała wyznać największy wstyd swojego życia. Bo nie mogłam jeść w autobusie, a nie mam gdzie indziej. Nie stać mnie na jedzenie w mieście, ani na parasol. Jej głos zadrżał. A lunch mam tylko wtedy, kiedy to uda mi się zabrać z domu. Cokolwiek. Andrzej poczuł, jak w jednej chwili pękają w nim wszystkie warstwy aroganckiego spokoju. Cała jego rzeczywistość, gładka, czysta, luksusowa, nagle zderzała się z tą kobietą drżącą w deszczu, jedzącą ochłap chleba, bo ktoś w jego imieniu zabronił jej nawet skorzystać z kuchni. Deszcz dudnił jak tło do filmu, w którym właśnie coś się zmienia. Proszę wstać, powiedział po chwili ostro, ale nie z gniewem, z determinacją. Maria poderwała się, pewna, że zaraz zostanie wyrzucona. Przepraszam, proszę mnie nie zwalniać. Proszę, zaczęła błagać łamiącym się głosem. A on stał w deszczu, patrząc na nią tak, jak patrzy się na prawdę, którą ktoś całe życie miał przed oczami, ale nigdy nie zauważył. Nie zwolnię pani, powiedział stanowczo. Maria uniosła niepewnie wzrok. Ale pan... Wejdzie pani do środka, dodał Andrzej. Już, natychmiast, to jest rozkaz. Maria spojrzała na swoje mokre ubrania, na błoto pod stopami, na jego eleganckie buty i marmur przy wejściu. Panu będzie brudno, wyszeptała z taką pokorą, że Andrzej poczuł, jak jego serce kurczy się bardziej. Niech pani nie martwi się o mój marmur, powiedział cicho, ale ostro. Martwię się o panią. To zdanie zawisło w powietrzu. Maria zrobiła krok, niepewny, drżący, Jak ktoś, kto całe życie uważał, że nie zasługuje na nic. Andrzej otworzył dla niej drzwi. I właśnie wtedy, gdy Maria zrobiła pierwszy krok do środka, coś z jej torby wypadło na posadzkę. Mały, zniszczony rysunek, dziecięcy. Narysowana kredką postać kobiety i chudego chłopczyka trzymającego ją za rękę. Andrzej zamarł. Co to jest? Zapytał, schylając się. Maria natychmiast chwyciła kartkę, chowając ją z drżeniem, ale było już za późno. On widział łzy w jej oczach. To mój syn, wyszeptała. Andrzej poczuł, jak cały świat wokół nich zatrzymuje się. Ma pani dziecko? Zapytał szeptem. Maria pokiwała głową, a potem dodała, a dziś nie ma co jeść. Deszcz za ich plecami złagodniał, ale w środku Andrzeja rozpętała się burza. Andrzej patrzył na Marię, jakby po raz pierwszy widział człowieka stojącego przed nim. Nie pracownicę, nie osobę od sprzątania. Człowieka, którego los był tak kruchy, że wystarczył jeden podmuch wiatru, by go złamać. Słowa „a dziś to nie ma co jeść” dźwięczały w jego głowie jak echo, rozbijając się o ściany sumienia, które tak długo milczało. Prowadził ją do środka. Zamykał za nimi drzwi tak ostrożnie, jakby zamykał zimno, które przez lata otaczało jej życie. W powietrzu czuć było zapach mokrych ubrań i czegoś jeszcze, wstydu, który Maria próbowała ukryć, ale który wyniszczał ją bardziej niż głód. Proszę usiąść, powiedział twardo, choć w środku czuł się jak ktoś, kto zgubił mapę własnego świata. Maria posłusznie usiadła na brzegu krzesła przy kuchennym stole, jakby nie czuła prawa do tego, by dotykać czegokolwiek. Andrzej odsunął się na moment i otworzył lodówkę. Pełną, przepełnioną jedzeniem, którego nie zdążył nawet spróbować. Jego kuchnia była jak wystawa, piękna, obfita i zupełnie martwa. A ona jadła kromkę chleba pod deszczem. Wziął kilka rzeczy. Zupę, chleb, owoce. Ułożył wszystko przed nią. Maria patrzyła na talerz z niedowierzaniem, jakby nagle postawiono przed nią coś zakazanego. Proszę jeść, powiedział. Maria przełknęła ślinę. Nie, nie powinnam. To nie jest dla mnie. Dla kogo, jeśli nie dla człowieka, który pracuje tu codziennie? Odpowiedział. To proste zdanie złamało w niej ostatnią barierę. Pierwsza łza spadła na jej dłoń. Maria otarła ją szybko, wstydząc się własnych emocji. Naprawdę przepraszam, że sprawiam tyle kłopotu, wyszeptała. Andrzej poczuł, jak jego własna duma kruszy się jak stary mur. To ja panią przepraszam, powiedział powoli. Za wszystko, co się tutaj wydarzyło. Za te zasady. Za to, że nikt nie zauważył. Za to, że ja nie zauważyłem. Maria jadła powoli, jak ktoś, kto nie pamięta, jak to jest być sytym. Każdy kęs był dla niej jak walka, nie tylko z głodem, ale z poczuciem, że na cokolwiek zasługuje. Andrzej przyglądał się temu w milczeniu, a potem spytał: proszę opowiedzieć mi o swoim synu.
Maria zastygła na chwilę, jakby obawiała się, że każda informacja może być użyta przeciwko niej. Ale on czekał, spokojnie, bez presji. Ma siedem lat, zaczęła cicho. Nazywa się Adam, jest bardzo mądry, bardzo czuły, ale choruje. Ma problemy z odpornością, a lekarstwa są drogie. Dlatego, dlatego biorę każdą pracę, jaką mogę. I jem to, co zostaje z domu, żeby on mógł jeść lepiej. Wolałabym tysiąc razy głodować, niż zobaczyć, jak on płacze z głodu. Słowa uderzyły w Andrzeja mocniej, niż się spodziewał. Maria walczyła o przetrwanie nie dla siebie, dla dziecka. I dlatego pani nic nie mówiła, powiedział bardziej do siebie. Bała się pani stracić pracę. Maria skinęła głową, wstydząc się tej przejrzystości. Wszyscy mówią, że jako pracownica jestem zastępowalna, wyszeptała, że powinnam się cieszyć, że mam w ogóle coś. W tym momencie Andrzej poczuł coś, czego dawno nie odczuwał. Gniew, ale tym razem nie na świat, nie na pracowników, nie na biznes, lecz na siebie. Na człowieka, którym się stał, gądząc za sukcesem, ignorując ludzi, którzy ten sukces mu budowali. Nikt, kto walczy o swoje dziecko, nie jest zastępowalny, powiedział z siłą. Maria w końcu spojrzała mu w oczy. To spojrzenie było jak okno do człowieka, którego nikt wcześniej nie widział. I Andrzej poczuł, że jeśli pozwoli jej wrócić na deszcz z tym kawałkiem chleba, nigdy sobie tego nie wybaczy. Od dziś wszystko się zmienia, powiedział stanowczo. Maria zesztywniała. Pan, pan mnie zwolni, wyszeptała z drżeniem. Nie, pokręcił głową. Od dziś ma pani pełne prawo korzystać z kuchni, z jadalni, z czegokolwiek w tym domu. A przede wszystkim, zrobił pauzę, otrzyma pani podwyżkę. Maria otworzyła usta, ale żadne słowo nie wyszło. I zapewnię pani synowi opiekę lekarską, dodał. Nie, nie może pan. Głos jej się złamał. Ja nie chcę jałmużny. To nie jest jałmużna, Tom powiedział spokojnie. To jest naprawa. Naprawa tego, co zostało zniszczone. W jej oczach pojawił się strach pomieszany z nadzieją. Nadzieją, która była dla niej obca jak luksus tego domu. Andrzej powiedział wtedy coś, czego sam po sobie nigdy by nie oczekiwał. Chciałbym poznać Adama. Maria zakryła usta dłonią, próbując powstrzymać płacz. Po raz pierwszy od dawna nie płakała z bólu, tylko z ulgi i z wdzięczności, której nie potrafiła wyrazić. Tego samego dnia Andrzej zabrał ją do jej domu. Po raz pierwszy jego elegancki samochód jechał nie na spotkanie, nie na konferencję, nie na przyjęcie, tylko na skromne przedmieścia, gdzie życie miało zupełnie inny kolor. Gdy weszli do niewielkiego mieszkania, Adam podniósł wzrok z nad stołu. Chłopiec był chudy, zbyt cichy jak na swój wiek, ale jego oczy miały coś niezwykłego.
Zaufanie, które wciąż jeszcze nie zostało złamane. Maria uklękła obok niego. Kochanie, to jest pan Andrzej, mój szef. Adam spojrzał nieśmiało, a Andrzej uśmiechnął się po raz pierwszy tego dnia. Inaczej niż wcześniej. Szczerze, łagodnie, bez dystansu. Słyszałem, że dużo rysujesz, powiedział, wskazując na kartkę. Czy mogę zobaczyć? Adam przytaknął, przesuwając mu obrazek. Była tam mama z synem trzymającym ją za rękę. Tym razem jednak chłopiec narysował słońce. Jasne, duże. Andrzej poczuł, że właśnie ktoś postawił mu przed oczy prostą, ale miażdżącą prawdę. Jego bogactwo nigdy nie dało mu tyle, co jeden rysunek dziecka, które ufa światu, mimo że świat tak często go rani. Adam, powiedział cicho, od dziś postaram się, żeby twoje życie było trochę łatwiejsze. Obiecuję. Maria stała obok z ręką przy ustach, nie wierząc, że ktoś tak potężny mówi takie słowa do jej syna. A potem stało się coś jeszcze bardziej niezwykłego. To Adam, nieśmiały, cichy, chudy, podszedł do Andrzeja i go przytulił. Tak po prostu, bez lęku, bez wahania. Andrzej zamarł i wtedy zrozumiał. To nie on uratował ich, to oni uratowali jego. Następnego dnia w rezydencji zmieniło się wszystko. Nowe zasady, nowe podejście, nowe człowieczeństwo. Andrzej stał się kimś, kto w końcu widzi ludzi, a nie tylko funkcje. Maria jadła w kuchni, nie w deszczu, nigdy więcej w deszczu. A czasem Adam rysował w salonie, a Andrzej patrzył na niego z uśmiechem, którego nie pamiętał, że potrafi. Tak właśnie rodzi się redenção, nie w wielkich gestach, ale w momencie, w którym ktoś wreszcie widzi drugiego człowieka.